Zadanie. Oblicz odcinek x. Mamy tutaj rysunek do zadania. Są narysowane dwa trójkąty podobne, czyli odcinek x jest równoległy do trójki. Można to zadanie zrobić w zasadzie dwoma sposobami. Na początku należy zauważyć tutaj dwa podobne trójkąty. Jeden duży, czerwony, drugi mały, niebieski. I teraz bierzemy do proporcji, do równania odpowiadające boki z jednego i z drugiego trójkąta. Można również spojrzeć na boki trójkąta jak na krokodylka, którego szczęki są zbudowane właśnie z odpowiednich boków. Tutaj widzisz, trójka podczas zamknięcia paszczy krokodylka spada na dziesiątkę i to będzie w zasadzie pierwszy ułamek. Trójka spada na dziesiątkę z niebieskiego trójkąta. Jeżeli spojrzysz na duży trójkąt, to x spada nam na piętnastkę. Widzisz, trzeba dodać piątkę i dziesiątkę. Teraz rozwiążemy taką proporcję. Mnożymy ją po skosie. Ta kropka to znak mnożenia. Zaczynamy od skosu, gdzie są xy. dziesięć razy x, a tutaj trzy razy piętnaście. dziesięć x równa się czterdzieści pięć. Dzielimy na dziesięć, otrzymujemy x równa się cztery i pół. I to jest w zasadzie koniec naszego zadania, ale chciałbym, abyś spojrzał troszeczkę inaczej na to zadanie. Można tutaj również zastosować inną proporcję. Można tutaj zastosować inną proporcję. Zauważ, jeżeli weźmiesz i przyrównasz lewy bok z pierwszego trójkąta do lewego boku z drugiego trójkąta, to otrzymasz trzy przez x. Widzisz? I teraz należy wziąć inne pary boków, zarówno z jednego i z drugiego trójkąta. Zaczęliśmy od małego niebieskiego trójkąta, więc teraz weźmiemy dziesiątkę, która jest podstawą właśnie tego mniejszego trójkąta. Więc otrzymamy dziesięć przez piętnaście. Mówiąc w skrócie, bierzemy lewy bok do lewego i dolny do dolnego. Kolory odpowiadają określonym trójkątom. I ta proporcja w zasadzie jest równoważna tej pierwszej. Dajemy odpowiedź do całego zadania. Szukany odcinek x ma długość cztery i pół.